Benny Animations Polskie. To stało się w wakacje, kiedy miałam jedenaście lat. Wraz z rodzicami co roku wjeżdżamy do południowych Indii, żeby zobaczyć się z rodziną. Przez cały lipiec trwają tam uroczystości określane w naszej małej wiosce jako Festiwal Magno. To wydarzenie religijne, podczas którego święte posągi wystawiane są na widok publiczny. Ponadto długa alejka wypełnia się kramami z całym mnóstwem rozmaitych rzeczy, włączając w to jedzenie, owoce, zabawki i wiele innych przedmiotów za psie pieniądze. Wraz z mamą zawsze chodzimy tam na zakupy około piątej lub szóstej po południu, kiedy już robi się ciemno, ponieważ za dnia upał jest nie do zniesienia. Nie wspominając o dzikich tłumach ludzi. O tej porze w samej alejce jest nadal jasno, oświetlają ją lampiony kramarzy. Tego dnia postanowiłyśmy zatrzymać się przy kramie obuwniczym i sprawić sobie nową parę klapek. Sprzedawca pokazywał mamie kolekcję i kiedy mnie zauważył, zatrzymał swój wzrok. Z początku nie przeszkadzało mi to. Pomyślałam sobie, że gość może patrzy w ten sposób na każdą nową osobę, ale on nie odrywał ode mnie oczu. Wiedział, co robi, bo kiedy mama patrzyła w moim kierunku, on odwracał głowę. W tym momencie nie miałam już złudzeń. Poczułam silny dyskomfort. W końcu odeszłyśmy, nie kupując niczego, ale sprzedawca upierał się, żeby wrócić następnego dnia. Miał ponoć otrzymać nową partię towaru, czy coś w tym stylu. Dwa dni później mama zadzwoniła i zaprosiła mnie na shopping, ale tym razem nie miałam już ochoty. Jestem zmęczona i nie dam rady, odrzekłam. Ale zrugała mnie, mówiąc, że zawsze się lenię i marnuję wakacyjny czas na siedzenie w domu. Koniec końców przystałam na jej propozycję. Wpierw zatrzymałyśmy się przy stoisku z tanią biżuterią, a następnie mama zrobiła coś, czego nienawidzę, ale ona robi to zawsze, żeby pomóc mi przełamać wstyd. Przynajmniej tak twierdzi. Weź moją torebkę, idź do stoiska z butami i wybierz sobie coś. Będę mieć na ciebie oko. Wpierw odmówiłam, ale nalegała, podnosząc głos. Chciałam uniknąć upokorzenia na oczach innych dzieci i zrobiłam, co chciała. Kiedy sprzedawca zobaczył, jak podchodzę do stoiska, przywitał mnie niepokojącym uśmiechem. Pokazywał mi towar. Byłam tam jedyną klientką. Nawet pofatygował się i zakładał mi sandały na nogi, jeden po drugim, pytając się, czy pasują. W tej chwili chciałam wziąć byle co i odejść jak najszybciej. Nadszedł czas na zapłatę. Byłam i w sumie do tej pory bywam zestresowana, kiedy przychodzi do rozmowy ze sprzedawcą. Z reguły sporo się jąkam w takich sytuacjach, ale tym razem było całkiem inaczej. Oprócz stresu ogarnął mnie strach. Coś w środku mówiło mi, że ten gość jest dziwny i nie powinnam przebywać z nim sama.
Dałam mu hajs do ręki i czekałam na resztę, ale jego nastawienie nagle uległo zmianie. Stał się nerwowy, okazywał frustrację, stojąc nad kasą. Powiedział, że kasa zepsuła się z nieznanego powodu i nie jest w stanie jej otworzyć. Spojrzałam na zewnątrz sprawdzić, czy mama nadal mnie obserwuje. Kiedy mnie dojrzała, pomachała ręką, żebym się pośpieszyła. Obserwowała mnie pod kątem. Stałam obok kasy w rogu, ale ja nie widziałam jej już tak wyraźnie. Sprzedawca powiedział, że ma drugą kasę w swojej przyczepie. Wziął pieniądze i odszedł od stanowiska. To było coś w rodzaju otwartego straganu, więc dało się zobaczyć przyczepę stojącą naprzeciw. Wszedł do środka i nie było go przez dłuższy czas. Słyszałam głos trzeciej osoby wewnątrz przyczepy. Rozmawiali, ale nie wiem o czym. Przez jakieś dziesięć minut stałam tam jak kołek, od czasu do czasu spoglądając na matkę, aby mieć pewność, że nadal mnie widzi. Następnie kolejna klientka podeszła do straganu i zaczęła oglądać towar. Spytała mnie, gdzie jest sprzedawca. W przyczepie, odrzekłam. Słysząc naszą rozmowę, sklepikarz wyjrzał przez okno przyczepy i powiedział do kobiety: Nie przyjmujemy już kolejnych klientów, proszę pani, zaraz zamykamy. Kobieta odeszła od stanowiska. To dziwne, że gość nagle zdecydował się zamknąć kram. Było jeszcze wcześnie, około osiemnastej, a sklepiki z reguły są otwarte do dwudziestej lub nawet dwudziestej pierwszej. Nie mogłam odejść, wciąż czekałam na resztę. Nagle facet znów wyjrzał z okienka i powiedział, że ma dla mnie pieniądze. Następnie machnął ręką, zapraszając mnie do środka. Nie byłam pewna, czego ode mnie chciał, więc stałam dalej, czując się dziwnie. Po chwili wyjrzał i powiedział: Możesz już wejść. Byłam zmieszana. Dlaczego nie mógł po prostu wyjść i wydać resztę? I dlaczego zajęło mu to tyle czasu? Nie odezwałam się ani słowem. Rozejrzałam się za mamą. Kiedy zobaczyła moją przygnębioną twarz, postanowiła podejść do mnie. Powiedziałam sprzedawcy, że czekam na mamę. Kiedy zjawiła się na miejscu, gość wystrzelił z przyczepy jak z procy i oddał mi resztę. Już nie wydawał się zdenerwowany, a wręcz przeciwnie. Dużo się uśmiechał i był bardzo rozgadany. Nawet zapytał się, czy jesteśmy stąd, a mama odparła, że mieszkamy we Francji i przyleciałyśmy na wakacje w rodzinne strony. Chodziłyśmy dalej po straganach, a ja widziałam, że gość od butów przyjmował kolejnych klientów, mimo iż rzekomo miał wkrótce zamykać. Kiedy mama skończyła zakupy, była już godzina dwudziesta. W drodze powrotnej wciąż widziałam światła błyskające ze straganu obuwniczego. Przechodząc obok jego stanowiska zauważyłam, że dalej korzysta z kasy, która niby się zepsuła.
Jako jedenastolatka nie zdawałam sobie sprawy, jak pojebana była ta cała sytuacja. Wtedy to po prostu wydawało się dziwne. Po upływie lat od tamtych wydarzeń dotarło do mnie, że jego obcinka, zachowanie, dotyki to było bardzo, bardzo niewłaściwe, a jego plany na wieczór jeszcze gorsze. Podczas festiwalu w kolejnym roku nie było już tego straganu. W tym miejscu stała budka z jedzeniem. Tak więc pokręcony sprzedawco butów, obyśmy się już więcej nie spotkali. Benny Animations Polskie.